Siemaneczko, dzisiaj wam udostępnię y, zrobioną przeze mnie paczkę permissionex, czyli plugin przydatny do rang na w waszym serwerze. Więc tak, skonfigurowałem ją, są y, grupy właściciel, HeadAdmin, moderator, kid admin, admin, junior admin, super V I P, V I P, gracz, Skazaniec, super gracz. No to tak, y, komendy macie y, w opisie i tą paczkę też. Napisałem, macie napisane w opisie, jak dać komuś rangę za pomocą komendy. A więc to wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć.